Witajcie, z tej strony Woderion i zapraszam Was do kolejnego odcinka na kanale. Troszkę będzie też dotyczyło to Flasha sezon ósmy, dziewiąty. Tak czy inaczej zapraszam. Tutaj dostałem komentarz od jednego z Was, że tutaj, no tutaj kiedyś wpadłem na pomysł, że tutaj powiększyć ten obraz, który tutaj widzimy, że te, co widzi i na co patrzy się Barry. No i niby tutaj naprawdę można coś zauważyć, więc no sprawdźmy to. Do tego przyda nam się program Lupa, tutaj Windowsowy. Więc no, naciskamy plus, plus, plus. Chyba w pięćset to się da zobaczyć. Nawet i więcej. O, proszę bardzo, siedemset. I teraz przyjrzyjmy się jego oczom. Tak, jest tu zdecydowanie postać w kapturze, czyli tak jak myślałem tutaj. Może nie bardzo widać, troszkę. Tak, to jest zdecydowanie Barry patrzy na kogoś w kapturze, jest to na pewno Arrow. Albo nawet Inspektor, czyli cofa się w czasie, żeby tutaj spotkać się z Inspektorem, prosić go o pomoc. Czy będzie to Arrow z innej ziemi, kto wie. Tak czy inaczej tutaj, no, kogoś tam w kapturze. Nie wiem, czy tutaj na tym... Nie, może i tutaj nie widzieliście bardzo, jak ja to robiłem, ale tutaj jest zdecydowanie postać w kapturze. Więc no, Barry tutaj patrzy na postać w kapturze, czyli no prosi Olivera Queena o pomoc. Ale czy to jest nasz Oliver, czy z innej ziemi, czy Spector? No, dowiemy się wkrótce. I tutaj pragnę przypomnieć, że ta środa będzie najbardziej środową środą kiedykolwiek, czyli no premiera Flasha. I no i ten odcinek się tak nazywa Wednesday Ever After. Byłbym sobą, żeby tutaj nie omówił kolejnych zdjęć. Zaraz do Jamesa Gunna tutaj przejdziemy, co tutaj będzie planował na uniwersum tych, przynajmniej serialowe jak na razie, tych seriali, które omawiam, a tak czy inaczej. Widzimy tutaj Flasha na tym obrazie, to jest zdjęcie z drugiego odcinka, czyli no tutaj widzimy, na coś tutaj przerażony się Barry patrzy. Być może spotkał tutaj w tym odcinku Red Deatha, no i ktoś tutaj go uratuje, nie? Być może doktor Fate wpadnie, albo, albo sam Spector, kto wie, go uratuje od Red Deatha, bo ktoś tutaj w te, z tego pierwszego spotkania, no chyba raczej Barry tutaj no nie wyjdzie cało, jakby ktoś będzie musiał mu pomóc.
No, tutaj kolejny. Tutaj myślę, że akurat tutaj na, na tą bieżnię myśli, jak tutaj ją stworzyć. Albo może Gideon tutaj tworzy, kto wie. No i tutaj no, dalej coś rozmyślają. Chester w tym fryzurze, więc no zobaczymy, jak to będzie dalej. Niestety to, to trzy, na razie tylko trzy obrazki, na pewno będzie więcej. Ale może poczekajmy, aż ten pierwszy odcinek wyjdzie, dopiero później będziemy na drugi myśleć, no bo jak na razie to to właśnie ten pierwszy odcinek to taki mdły się wydaje, to będzie między Iris i Barrym, tu Barry stworzy tą książkę, a drugi to będzie zła Killer Frost i no i pojawienie się Red Deatha i ktoś, nie wiadomo kto, przyjdzie pod koniec odcinka odwiedzić Star Labs, jakiś stary znajomy Flasha. A teraz przyjrzyjmy się, no pogadajmy troszeczkę o, troszkę, teraz przyjrzyjmy się, raczej pogadajmy o tym drugim serialu, który też tutaj <laughs> dosyć mocną popularność zwraca na kanale, czyli no o Supermanie, który no tutaj pojawi się też, tutaj się na nim wypowiedział James Gunn na tym swoim panelu. No i tutaj no wyszło na to, że <laughs> ten serial też mu się tak jak nam bardzo podoba. No i tutaj ten serial dostanie drugi sezon, znaczy no trzeci na pewno dostanie, czwarty to już jest pewniak. No i też piąty, więc no nawet i dwa sezony potwierdził, że tutaj wyjdą. Więc no tutaj jak widzimy, jak widzimy, także i Gunn jest tutaj fanem tej postaci, jaką jest Superman, co naprawdę mi się bardzo podoba. No i cóż, no naprawdę dobry serial, dobrze, że dostanie tutaj parę nowych sezonów i ja tutaj jak najbardziej to wiadomość mnie ucieszyła. Tutaj właśnie ta wiadomość jest głównym motorem, dlaczego tutaj kręcę ten filmik. No bo, moi drodzy, no po Flashu będzie co omawiać, bo on zastąpił tutaj Flasha na kanale. Oczywiście ikonka, którą stworzyłem dawno temu, tego Red Deatha, gdzie nawet no jeszcze się nie pojawił w serialu, nie? Nie było tylko koncept tego, to jest moje właśnie to logo i ono zostanie bez zmian. Batmana i Flasha, nie? Połączenie takie, jak ja zrobiłem, to on tak zostanie, ten nietoperz. Ale tutaj główny chyba będzie tutaj <laughs> Superman tutaj jakby na tym kanale teraz tak patrzę ogólnie, jeśli tutaj się Flash skończy.
A może, kto wie, może któregoś razu, w którym odcinku Barry Allen, czyli no, ten aktor Grant Gustin, pojawi się w tym serialu jako Flash, nie? Jako inny superbohater w innej ziemi, na tej ziemi właśnie tego Supermana, co byłoby naprawdę interesujące i mam nadzieję, że kiedyś tak się pojawi. No na razie czekamy na pojawienie się Supergirl Kary. Ciekawe, kto zagra tą Karę, bo Melissa, czyli ta, co tam była w C W, czy może inna, kto wie. Ale to na razie, na razie tutaj wiadomość, która napełniała nas optymizmem, czyli no właśnie te przedłużenie serialu, dosyć mocne przedłużenie, bo nigdy nie dostaliśmy potwierdzenia, że aż dwa sezony, czy nawet i trzy powstaną. Dobra, teraz przyjrzyjmy się tej drugiej, drugiemu newsowi, czy kolejnemu w sumie, czyli to, co James Gunn tutaj powiedział dla, dla właśnie D C, a teraz już D C U raczej powinien by powiedzieć, no bo tutaj zapowiedział, że podobnie jak tutaj Marvel dostanie pierwszą fazę, jaką będzie się nazywać Ghost and Monsters, to chapter jeden pisze, ale to powinno być faza pierwsza, tak jak w D C tutaj jest. Więc mamy Authority, powiedzmy, będzie tutaj o latarniach serial bodajże ma być, to on potwierdził, że to jest dalej w planach. Superman Legacy, to najbardziej na to chyba czekam. Czyli właśnie kolejny. I tutaj film, ale w końcu o Supermanie. Drugi rok, czyli tak jak Batman w dwa tysiące dwudziestym drugim, ten film też był drugim rokiem Batmana, to będzie drugi rok Supermana. Jak to wyjdzie? No zobaczymy, to tego to chyba zepsuć się nie da, aczkolwiek no wszystko możliwe. Zobaczymy, jakiego aktora tutaj posadzą na tym miejscu. Mam nadzieję, że tutaj ktoś, kto będzie przypominał trochę Supermana. Tak jak to Henry Cavill był idealnym Supermanem, ale niestety no on tutaj już nie będzie Supermanem. Serial o Warrel. Mamy Paradise List, czyli tutaj Wonder Woman ogólnie, jej ta wyspa tutaj będzie. I coś, to, to mocno czekam, czyli film o Batmanie i Robinie. Film Batman i Robin, czyli The Brave and Blood, ale nie zwykłym Robinie, tylko właśnie o synu Batmana, który był Damian Wayne, czyli najbardziej porywczy Robin, no może poza Jasonem. Ale tutaj ten właśnie będzie miał, mam nadzieję, że tutaj będzie miał problem przez wychowanie przez ligę ten Robin i tutaj jakiś starszy Batman będzie go tutaj musiał no, wychować, to byłoby super. No i będą walczyć z przestępczością. No i niby tutaj będzie też sporo tutaj z Bat Family osób. Będzie, mam nadzieję, Nightwing, Batwoman, Batgirl.
Red Hood, już jako wiecie, jako postać, która no już przeszła tu swoją całą ście-, tą ścieżkę całą z bycia złym i jest już teraz takim antybohaterem. Coś co mega, dobra, tutaj kolejne coś co mega się ucieszyłem, czyli Booster Gold w końcu tutaj pojawi się w live action, nie tylko w, w jakby tutaj bajkach i animacjach. Mamy też Supergirl Woman of Tomorrow. No niestety miałem taki, moim marzeniem było, żeby drugi film, z, kolejny z tutaj Supermanem byłby właśnie z Henrym Cavillem, będzie, by było to Woman, Man of Tomorrow. Ten film tak właśnie za, no, zatytułowany. Niestety nie zobaczymy tego. Mamy Supergirl Woman of Tomorrow. No zobaczymy. To pewnie będzie ta Supergirl, którą zobaczymy w Flashu, w filmie Flash, tą z innego właśnie uniwersum i tutaj w tym uniwersum ona się chyba rozbiła, a Clarka nie ma bodajże, no bo to nie wiem, zobaczymy jak to będzie, z jakiej to będzie ziemi, ale tutaj no mamy Woman of Tomorrow, czyli no przygoda Kary, nie? No to pewnie spotka Supermana przez chwilę. Pewnie będzie z Superman Legacy połączenie, jakby nie było. No i Sławik, tu nie mam żadnych tutaj oczekiwań, spoko, postać może być. Oczywiście tutaj jeszcze nie wszystko zostało opisane, jak kolejny sezon Peacemakera, który tutaj się pojawił naprawdę świetnym serialem, fajnie walczył z tymi motylami. Mam nadzieję, że w kolejnym sezonie dostanie też jakoś równie dobrą y, przeciwnik, przeciwniczkę czy przeciwnika. Może tym razem coś z mrówkami związanego, to by byłoby spoko. Yy, oczywiście. I no, tutaj kolejnym newsem jest to, że Batman z dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli ten, który grał Pattinson, mój ulubiony Batman filmowy jak do tej pory. No dostanie kolejny film, będzie z nim i będzie w dwudziestym piątym roku, w październiku premiera jego, więc no tutaj mega super, dobrze, jak tutaj nie porzucili tego projektu, no bo no zarobił swoje, mam nadzieję, że coś tutaj <laughs> będzie dalej. Zobaczymy, jaki Joker będzie w tym uniwersum. Poza tym no Jason Momoa pewnie będzie, Lobo, ale to jeszcze no niepotwierdzone. To mamy nadzieję. I to wszystko, moi drodzy, jeśli chodzi o te tutaj newsy jak na dzisiaj. Kolejny filmik na tym kanale, jaki będzie, to na pewno będzie o Flashu, już będzie premiera. Tutaj ten weekend przecierpimy i w środę będzie, pamiętamy, że w środę się spotykamy, na, na, która będzie najbardziej środową środą kiedykolwiek, więc tak czy inaczej zapraszam, to będzie się z wami żegnam i do usłyszenia do kolejnych materiałów na kanale.